Cześć. Zazwyczaj męczysz się z myciem okien dachowych ręcznikiem papierowym i płynem z alkoholem? Zajmuje to dużo czasu i prawie zawsze wychodzą smugi. A co zrobić, jeśli okno jest poza zasięgiem naszych ramion? W tym materiale pokażę Ci, jak umyć okno dachowe, które jest łatwo dostępne, oraz takie, które jest znacznie wyżej. Nie przedłużając, zapraszam do obejrzenia materiału. Minimum sprzętu, które potrzebujesz, to myjka do okien, profesjonalna ściągaczka, dedykowany płyn oraz ściereczki z mikrofibry. Aby osiągnąć idealny efekt mycia bez smug, kluczowa jest ściągaczka, która ściąga dokładnie 100% wody z szyby. Większość ściągaczek, które są dostępne na rynku, to takie ściągaczki, którymi nie da się dobrze umyć okien. Zanim przejdę do praktyki, pokażę Wam jeszcze, jak wygląda mycie ręcznikiem papierowym i płynem z alkoholem i z czym to się wiąże. W ten sposób psikamy i tak naprawdę rozcieramy brud ręcznikiem, usuwając go w wielu, wielu etapach, przez co powstają smugi. Wielkie dzięki, że oglądasz ten materiał. Po zminimalizowaniu ekranu filmu, gdzieś tam na dole znajduje się taki <laughs> magiczny przycisk o nazwie subskrybuj. Jeśli jeszcze go nie klikałeś, bądź klikałaś, to teraz jest na to świetny moment. Dzięki temu, że go klikniesz, naprawdę pomagasz nam w rozwoju tego kanału. Nalej trochę wody do naczynia i dolej trochę płynu. Zamocz ściereczkę w wiaderku i dokładnie wykręć. Powinna ona być trochę wilgotna, tak nie za bardzo. Do mycia przyda Ci się taboret lub taki stopień. Zacznijmy najpierw od strony zewnętrznej. W pierwszej kolejności czyścimy całą ramę dookoła i wszystkie zakamarki. Zwróćcie uwagę, że mam przy sobie trochę sprzętu. Nie są to niezbędne rzeczy, aczkolwiek ułatwiają znacznie pracę. Stojąc na taborecie, nie muszę schodzić wiele razy po przyrząd, ale mam go przy sobie. Tak samo ściereczki. Teraz czas na mycie szyby. Zamocz myjkę w wodzie z płynem. Możesz ją wykręcić, aby nie kapała za bardzo. Ja akurat używam takiej myjki 2 w 1, która nazywa się Wagtail High Flyer, ale możecie użyć też osobnych przyrządów. Osobną myjkę i osobną ściągaczkę. Uważajcie, żeby nie pochlapać sobie białych ścian. Umyj całą szybę myjką, nie pomijając żadnego miejsca. Do trudniejszych zabrudzeń możesz użyć gąbki ze stalowej wełny.
Pokażę metodę ściągania, która jest łatwiejsza do nauczenia. Wycieramy rant, z którego będziemy rozpoczynać ściąganie. Z tej strony mam ściągaczkę. Suchą gumą wykonuję jeden równy ruch. Kilka kropel spadnie na ziemię, więc jeżeli macie na przykład parkiet, możecie rozłożyć tam ręcznik. Pomiędzy ściągnięciami gumę wycieram ściereczką. Na koniec dedykowaną ściereczką do narożników wycieram pozostałości wody przy ramie. Jednym równym ruchem pomiędzy ruchami zmieniam na suche miejsce na ściereczce. I gotowe. Czas na drugą stronę. Druga strona ramy. Klamka. Jeśli zabrudzeń jest naprawdę dużo, możesz wytrzeć jeszcze ramę do sucha. Czas na drugą stronę. Nakładam myjką. Trzymam okno sobie jedną ręką. Moczę każde miejsce. Od środka okno jest czystsze, więc nie używam wełny. No i w tym przypadku pokażę Wam inną technikę ściągania, która jest szybsza. Technika S. Rant wycieram suchą ściereczką. A jakbyście byli zainteresowani kontaktem z nami lub bylibyście zainteresowani produktami, to zarówno numer telefonu, jak i link do produktów jest w opisie filmu. Zazwyczaj w domu mamy więcej niż jedno okno, więc pokażę na szybkości, jak umyć kolejne.
A co zrobić, jeśli okno wygląda tak? By było to samo, tylko na drabinie. Dla mnie to jest nawet wygodniej. Jeśli do tej pory nie korzystaliście z drabin, pamiętajcie, że niektóre rzeczy lepiej zostawić osobom z doświadczeniem, które zajmują się tym profesjonalnie. Jeśli to okno byłoby nieotwieralne, trzeba byłoby je od środka umyć dokładnie w ten sposób, uważając na białe ściany bardzo małą ilością wody. Natomiast od zewnątrz trzeba byłoby podstawić drabiny od strony dachu lub dostać się od góry z dostępu linowego. W tym materiale dowiedzieliście się, jak umyć okno dachowe, które jest łatwo dostępne i takie, które jest trudno dostępne, tak jak tutaj wyżej. Jeśli bylibyście zainteresowani skomponowaniem zestawu dla własnych potrzeb do mycia takich okien, śmiało piszcie do nas lub dzwońcie, pomożemy. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!